I chciałem zapytać o flagowy aparat na tegorocznej ekspozycji. To jest coś, co nazywa się R trzy i tak naprawdę tego aparatu jeszcze nie można kupić, natomiast jest on bardzo ciekawy, jeśli chodzi o funkcjonalność filmowania. Proszę opowiedzieć, na czym polega fenomen tego aparatu. Jeszcze go nie ma na rynku.
Nie ma go na rynku, prezentujemy go na ekspozycji, no tak może gwoli e, takiej ścisłości e, chronologii to premiera była czternastego września, więc niedawno, w tym miesiącu. E, Jeżeli chodzi o filmowanie, no jest to kolejny aparat, który ma tryb filmowania. Canon był jednym z pionierów wprowadzenia mm, trybu filmowania do aparatów fotograficznych. To był pięć D, pięć D, pięć D Mark dwa dokładnie. Dawno, dawno temu, tak? To był dwa tysiące, żebym się teraz nie pomylił, e, dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dwunasty.
Jakieś siedem lat temu, z tego co pamiętam, siedem osiem lat temu. Czym wyróżnia się ten model, czyli Canon E O S R trzy?
No wyróżnia się wieloma rzeczami. Jest to kolejny model z rodziny bezlusterkowców, z rodziny E O S R. Każdy z nich filmuje, natomiast każdy kolejny aparat ma, można tak powiedzieć, większe możliwości. I, i R trzy, jeżeli chodzi o filmowanie, to jest niesamowicie wysoka rozdzielczość, bo to jest nagrywanie w maksymalnej rozdzielczości sześć K w rawach i to możemy zapisać bezpośrednio na kartach. Tak więc to jest, to jest ten maksymalna rozdzielczość. Możemy zapisywać oczywiście w J P G-ach, w sześć K, w rawach możemy zapisać z prędkością do sześćdziesięciu klatek na sekundę.
Że się wtrącę, cały czas mówimy o filmowaniu, czyli rozumiem, że te pliki mogą być tak wysokiej rozdzielczości, jak dotychczas mogły być tylko zdjęcia.
No tak, bo tutaj mamy rozdzielczość, rozdzielczość sześć K, czyli sześć tysięcy na cztery tysiące, no troszkę w innym formacie, bo nie trzy na dwa, tylko, tylko siedemnaście lub szesnaście na dziewięć. siedemnaście na dziewięć właściwie w tym formacie D C I, e, rawy sześć K. No i oczywiście możemy zmniejszać rozdzielczość, czyli klasycznie, ale też bardzo wysoka, cztery K w wersji filmowej D C I lub w standardzie telewizyjnym Ultra H D. I w cztery K nagrywać możemy w, z klatkarzem, tak zwanym klatkarzem, sto dwadzieścia klatek na sekundę w cztery K możemy nagrać, tak? W trybie no, pod, pod slow motion. W wszystkich trybach możemy nagrywać, z, kodek to jest cztery dwa dwa, dziesięć bitów, więc no już taki do zastosowań broadcastowych, do zastosowań profesjonalnych się nadaje.
Oprócz y, możliwości technicznych Canon zawsze wyróżniał się y, też szkłem, dlatego że ta głębia ostrości no, w przypadku filmowania ma kolosalne znaczenie. Proszę właśnie powiedzieć o obiektywach. Jak ten nowy model R trzy współpracuje y, z obiektywami?
No, wszystkie obiektywy z tej rodziny nazywają się obiektywy, to jest mocowanie Bagnet R F, więc wszystkie obiektywy z serii z rodziny R F to są świetne szkła do filmowania. Canon znacznie bardziej rozbudował możliwości związane z filmowaniem, ponieważ mają silniki Nano U S M, S T M, które lepiej, ich charakterystyka lepiej nadaje się do filmowania. Płynne przeostrzanie, bezgłośna praca, ta kultura pracy w automatyce, tak, jest, jest bardzo wysoka. Również oczywiście można tymi obiektywami sterować ręcznie i też są ciekawe funkcje w nowych obiektywach, które są związane stricte z filmowaniem. Na przykład w trybie filmowania możemy przestawić dokładność skoku przysłony, wartości przysłony o jedną ósmą, co w praktyce standardowo jest to jedna trzecia, naj, najmniejszy skok. Tutaj możemy zejść do jednej ósmej, co w praktyce e, widzimy, jak płynnie zmienia, zmieniającą się przysłonę, co ma zna-, ogromne znaczenie przy, przy właśnie regulacji przysłony w trakcie ujęcia. Nie mamy tego skoku charakterystycznego dla obiektywów fotograficznych, tylko mamy płynność zbliżoną do e, ręcznego sterowania e, przysłoną e, w, w manualu po prostu, tak? Więc oprócz tego mamy na przykład e, też programowalny pierścień e, ustawienia ostrości. Możemy zmienić kierunek e, obrotu w ręcznym sterowaniu. Możemy dopasować charakterystykę przeostrzania przy ręcznym sterowaniu. Czy ma być liniowa, linearna, czy, czy dynamiczna. No i też autofokus genialnie współpracuje z tymi obiektywami, jeżeli chodzi o filmowanie, tak? Śledzenie twarzy, śledzenie oka, wykrywanie obiektów. W nowym aparacie, w tym aparacie to jest może bardziej do takich filmów akcji, na przykład, jeżeli mówimy o filmie, e, śledzenie pojazdów, e, jednośladowych, dwuśladowych, także też jakieś filmy akcji sobie wyobrażam, e, aparat za, e, zamocowany na dronie. To w przypadku takich ujęć z góry no może mieć ogromne znaczenie, bo do tej pory takie ujęcia trudno było realizować z automatyką ostrości, nie mając pełnej kontroli. Zazwyczaj pracowało się na szerszym kącie, na dużej głębi ostrości. Tutaj możemy pracować na długich ogniskowych, dosyć ciasnych kadrach i ta ostrość będzie, będzie bardzo dobrze zapewniona przez to śledzenie pojazdu z góry, z drona na przykład, tak? Więc to są takie cechy, które przy filmowaniu na pewno się przydadzą.